Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku e, z gry Dragon Ball Z Ultimate Tenkaichi. Walczę z bardzo podejrzanym przeciwnikiem, który ma, no prawie w ogóle nie ma połączenia internetowego. E, Rozłączał się ponad dziewiętnaście razy e, oraz ma rangę G, więc prawdopodobnie cały czas przegrywa. Jak widać, wziął standard hero, więc jeszcze sobie ulepszył postać. To jest chyba typowy taki pieprzony spamer. Ja sobie wezmę jakąś postać łagodną. Hmm, no znowu mam dylemat, znowu nie wiem, kogo wziąć. Hmm, pojedziemy sobie z koksem może przy pomocy... A, Cella, nigdy nie grałem. Znaczy grałem raz. Od razu jedziemy z perfect formą. Skórkę... O, to żem se pograł. Dobra. Co to ma być? Co to ma być? Straciłem sto punktów. Za co? Jakie gówno. To za popieprzona gra. Rozłączyło mnie i straciłem sto punktów. Przecież to jest bez sensu. Pewnie jeszcze disconnecta mi nabiło. Pamiętam, sześć ostatnio miałem. Zaraz znajdziemy sobie kogoś innego do gry. Co za masakra, no. No i siedem disconnect. Ja nie mogę, co za głupia gra. Teraz ja mam jakoś mało... A, pieprzę, to gram tylko. Już mnie to denerwuje. Zabierają mi punkty, rozłączają mnie. <clears throat> Karają graczy za ich błędy w konstruowaniu trybu online, naprawdę. Dobra, kogo, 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 kogo wziąć? No nie wiem, no. Nie wiem znowu. Może sobie zagram. On wziął Buu. To ja sobie wezmę Majin Vegetę. No, to będzie dobry, dobry pomysł, bo lubię nim grać. Kolor zmienimy na ten czarny, fajny taki czarny jest. Yy, I tak. Dokładnie te ataki chciałem. Skille moje. I jedziemy z koksem. Koleś się coś nie może długo zdecydować na mapkę. No wziął random i dobrze. Jest takie trofeum, znaczy nie trofeum, tylko taki tytuł, bo to są tytuły online, takie dostajesz się za, za pewne rzeczy wykonane. No i jak walczymy z kilka postaciami, na przykład typu Saiyan, typu Majin, jak tutaj walczę z Bubu, i w sumie ja też jestem Majin, no to dostajemy trofeum. Mi brakuje chyba pięciu trofeum do zyskania trzydziestu trof-, nie trofeum, tylko tych tytułów. No a za... Kurde mać! Sorry, ale muszę się skupić. No nie, to jest spamming Bubu, a nie jakiś... Dobra, wybroniłem się.
No co za... Co za postać, szybka. Może Bubu jest dobry, ja nie wiem. Nie grałem za dużo nim. Kurde, nie wybroniłem się, szkoda. Przydałoby mi się wybronienie z tej sytuacji. Zwłaszcza jeżeli ktoś jedzie kwadratem. No ja spróbuję kwadratem pojechać. Wygrałem, fajnie. Jak ktoś jedzie kwadratem, właśnie jak teraz ja, ten chain kwadratowy, to jeżeli ktoś się z tego wybroni, to ma okazję yy, zrobić jakby kontrę i przejąć ten atak yy, tak jak chce, czyli może na przykład zacząć walić właśnie trójkątem, to jest dużo bardziej korzystne oczywiście. Ja sobie odlecę. Ach, nie lubię tego przegrywać, to jest takie frustrujące. Jeszcze potem zawsze spamują i zawsze przejmują. Kurde, no. Muszę przyznać, że ten koleś jest nawet, nawet całkiem, całkiem. Widać, że ma zbafowaną postać. E, nie pamiętam, ile miał żyć na początku. O, o tym mówię. Przejąłem i trójkącika używam, żeby móc super atak walnąć. W niedalekiej przyszłości. Właściwie to zaraz walnę mu ten super atak. E, mam silniejszy i słabszy, walnę ten silniejszy. Po co mam się... Mm, po co mam być pobłażliwy dla takich bubu? No i dobrze, bardzo fajny jest ten atak, też go bardzo lubię. Mm, zobaczcie sami, jak on pięknie wygląda. Epickość sama w sobie i jest dość potężny. Znowu trójkącik. Kurde, nie udało się. No i teraz niestety muszę się szybko ładować. Albo i nie. Ach, skubaniec czyta w myślach, no. Ja nie jestem dobry, muszę przyznać. Na bliski dystans wolę walić z daleka. Mm, dlatego tak często uciekam do tyłu. Użyję znowu kwadracika. Jest, udało się, fajnie. No to jest taka walka, muszę przyznać, dość wyrównana. <clears throat> Spirit High, czyli koleś przegrywa już znacznie. Walnę mu super atak, ten słabszy, bo tylko ten mogę zrobić. Może uda mi się go nim rozwalić, chociaż nie sądzę. Och, cholera. No to może być już po mnie, powiem wam. Jak wyprowadzi, no może być już po mnie. Kurde mać. No niestety podejrzewam, że jak wykończy to combo, a wykończy, no i może zrobić ultimate attack i w tym momencie e, mnie zabija. No i dobra, przegrałem, to już wiem. No ale zobaczmy sobie, jak ten atak wygląda, chociaż. No ale byłem blisko, bardzo, bardzo wyrównana walka. Eee, No, przeciwnik taki, no nie wziął przynajmniej Vegeto, ani Gogety, ani nikogo innego, więc, więc chwała mu za to po prostu, że są tacy ludzie, którzy grają normalnymi postaciami. No i dobra, zobaczymy sobie jeszcze, ile punktów straciłem przy porażce z nim. Bo nie wiem, jaką miał rangę, niestety chyba słabą. Aha, czterdzieści, no, mamy taką samą rangę, więc jest wyrównanie. No i dobra, do następnego odcinka, cześć, na razie wszystkim.